Siemaneczko mordeczki, ja jestem Rolraq Games, a w dzisiejszym odcinku e, jest ze mną Kiddingbbuble oraz...
ElmoBudujeTV. Tylko chciałbym jeszcze coś powiedzieć dla was. Jeżeli będziecie chcieli konkurs na jakiegoś skinka z Fortnite'a, to musicie zostawić u, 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 mnie, u, u mnie suba oraz u, suba u Rolraq Games. Tak będziecie mieli szansę, czym, i czym będzie więcej subów, tym będzie lepszy konkurs.
Tak. Jak wbijecie czterysta subów, to będzie na pewno konkurs. Znaczy nie, nie na pewno. Nie wiem, możemy zrobić w sumie taki mały.
Ale musi też być u mnie około stu, musi być co najmniej u mnie około.
Tak, u niego musi być sto subów, u mnie czterysta, żeby był dopiero konkurs, także no czekamy. E, a ja jeszcze bym was też e, zapraszał na jego kanał właśnie, żeby wbić suba, żeby był ten konkurs. E, no i mm, u mnie też. Zostawienie łapki w górę, jeżeli wam się spodoba. No i co? E,
Chciałbym jeszcze jedną rzecz tylko zaznaczyć, że w dzisiejszym odcinku będziemy gra... będzie challenge, że nie możemy nic podnosić z, ze skrzynek i niczego. Możemy tylko podnosić przedmioty z ziemi.
tak. Będzie generalnie na zasadzie, że nie otwieramy skrzynek, ani nie cheatujemy, żeby je otworzyć, ani rzeczy, na których jest skrzynka, żeby ją otworzyć, tylko to, co leży na ziemi, jeżeli zabijemy, też możemy podnieść to, co chłop miał, bo to jest w sumie z ziemi. Bo nie wiemy, czy to jest ze skrzynek.
Jeszcze, jeszcze jest bardzo ważna jedna informacja, że jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapeczkę w górę. I nic więcej.
Dobra, to my lecimy już na rundkę. A więc, no, jesteśmy. Podgłośnię trochę. Nie, może będzie na tyle. Albo na tyle. Dobra, to my lecimy sobie na sklepową sadybę. No i tak jak mówiliśmy przed chwilką, nie możemy nic otwierać, tylko lód z ziemi. Tylko nie otwierajcie z przyzwyczajenia skrzynek, bo to...
Mam nadzieję, że nie, nie będziemy mieli samych drewienek.
Nie otwierajcie z przyzwyczajenia skrzynek, bo ja już mam wrażenie, że którąś otwarłem.
A też ja też prawie otwarłam już.
Same emki szare, no co tu się dzieje?
O, ja mam już, mam już, mam, mam pistolet maszynowy, fantastycznie, P M mam już.
Ja bym pompę chciał. Zobaczymy, jak nam pójdzie, bo jeżeli pójdzie nam dobrze, bo te Kidding chyba kogoś ma.
To zostawiać obowiązek.
W tym domku jest gość, ewidentnie, a ja mam tylko M K.
A ja mam M K, shotguna i pistolet maszynowy i P M A.
Jakby ktoś miał shotguna, to chętnie bym... Yy... O, Kidding już go porobił. Dobra, ja zgarniam apteki.
Bo, bo tego ci potem zaraz dać.
Ej, ja też zbieram apteki, jakby co.
A możemy to zabrać, to?
Co?
A możemy. A jak coś tworzymy?
Znaczy wszystko, co wyleci z typa, jakiegokolwiek, możecie zabrać. I to, co leży na ziemi. Innego nic nie bierzemy. Duża pota.
O, poteczka.
No, ja nie chcę. Aj!
Dobrze, leży.
P M, cudownie.
Pistolet, pistolet, fajnie.
Ojej.
Jest coś zielonego, fajnie, jest coś zielonego. Tam będą chyba typy. Mówię, że tam będą typy.
Ja będę musiał sobie jakiegoś, jakąś pompę ogarnąć. O, cudownie.
O, zielona pompa.
Mogę? Mogę ja pompę?
Idę po zieloną pompę. Ej, oddaj! Kidding, Kidding na początku zaznacza, potem nie chce oddać.
Dobra. Ej, bo chyba miałem typ, mam tu typa chyba.
Chyba Kidding troszeczkę oszukał. Chyba Kidding troszeczkę oszukał.
A że co, otworzył skrzynkę?
Nie otworzył skrzynki, ale zniszczył pod nią struktury i wyleciało mu.
No Kidding, nie wolno czegoś takiego, ty już nie zaliczyłeś challenge'a.
Ale już mam dobry, mogę dobry lód mam już. Mogę takim czymś grać. Mógłbym nawet takim czymś to wygrać. Tą giereczkę.
Dobra, czekajcie, bo nie wiem w sumie.
Wiedziałam, że tak będzie nam dobrze szło. Jeszcze jakbyśmy wygrali w tym challenge'u, to ale byłyby, ale byłyby jaja.
W sumie jest w miarę okej. Idziemy na miłośniaka, bo w sumie możemy go porobić.
No ja chcę, ja mogę, tylko ja mogę mieć piu, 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 miałśniaka, mogę, mogę mieć piu, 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 miałśniaka?
Spoko. Chociaż nie, ja nie mam pompy, to się nie, nie bardzo kalkuluje.
Ja ci mogę dać zaraz. Chcesz?
No mógłbym.
To ci dam pompę, ale potem, ale, ale potem, ale będę mógł mieć karabin piu, piu, mięśniaka.
Okej, zgadzam się.
Chyba to masz. Czekaj, ci daję.
Um, dobra, to lecimy. Ja mam coś takiego, także chodźcie. W sumie z bota bym, byśmy mogli na jakieś boty polecieć i ogarnąć sobie z nich loot, ale to może przy okazji gdzieś tu.
To jest zbyt ryzykowne, to jest, to jest, to jest troszeczkę też ryzykowne, to jest troszeczkę, że mogą nas łatwo zabić.
No wiem. Dobra, chodźcie tam. Ja już chyba... Dobra, mam miłośniaka.
Czekajcie, poczekaj na mnie, bo ja chcę zabrać tego kałacha.
Ej! Ja już leżę!
Żebyś nie spadł pod mapę jak wczoraj.
Dobra, położył mnie, on ma loła, takiego loła, że on... On już nawet kewa nie ma. Tylko podnieście mnie, pliska. Janek, czy tam ktoś.
Tu? Jak on tak szybko?
Mam aptekę swoją.
To oddajcie, oddajcie to kotka, oddajcie kotka, o.
Strefa, panowie!
Kidding, oddasz czy nie? Oddaj. Oddaj, Kidding. Nie odda.
No nie.
To jest taki złodziej.
Jak nie odda, to trudno. Ej, ale poczekajcie na mnie, bo ja jestem sto kilometrów za wami.
Ale czekam na ciebie. Na ciebie czekam.
Dobra, Kidding sobie w ogóle sam chce pobiegać, okej.
Oddasz czy nie? I teraz cieszy z tego.
Oddaj mu kałacha.
Nie! Cieszy się teraz, że zabrał mi kałacha.
To ja ci już dam. Masz. Tu ci leży. Zresztą, po co to brałeś tego kałacha, jak i tak był zarezerwowany dla niego? Jesteś botem.
Oddał teraz, oddał teraz. Tak, masz, możesz zabrać teraz.
No.
Teraz jego.
Jakiś szantaż w ogóle. Powiedział, że może oddać, jak dostanie jakąś broń, ten, niebieską. Bot.
Po prostu się pytałem cały czas, czy mogę i ty mi pozwoliłeś, że mogę sobie zabrać. Po prostu i tyle.
Dobra, chodźcie. Ej, helikopter tam jest.
Tyle.
Helka.
A to dzięki tobie jesteśmy na tym odcinku, więc...
Dobra, chodźcie gdzieś.
Powinniśmy mieć bez... Ja idę do, ja idę do swojego domu, ci do wody. Bo jestem, jestem rybą.
Ale nie otwieramy skrzynek. Ej, weźcie, zaspamujcie ten helkę. Boom! I dobrze, siedemdziesiąt skewa.
Mam totalnego teraz loa oni mają.
Każdy dostał.
Oni mają totalnego teraz loa, bo zostali po siedemdziesiąt cały czas mają totalnego...
Helka! Góra! Leżą wszyscy. Jaka masna pompa!
Kurde, dostałem, dostałem!
Jaki auk!
Ajajaj.
O, ma ktoś ammo do M-ki? Znaczy do tego. Do R P G A.
Ba, zabierzcie mi broń, a potem ją dajcie. Tylko proszę.
Ma ktoś ammo do R P G A?
Co?
Macie ammo do R P G A?
Możesz sobie na razie ją zabrać, tak długo jak nie zestartujecie, możesz sobie ją zabrać, spokojnie. Nie ma problemu.
Kidding.
I zabierz mi też broń. Kidding, zabierz mi też broń. Kidding, zabierz mi broń.
Kid... Dobra, to ja ci zabiorę ten P M A i co jeszcze chcesz? Skara?
Nie, jak, jak, jak chcę, tylko ja sobie go tylko piłciu mięśniaka chcę dostać.
Aha, to sobie wezmę R P G A. To ja ci wezmę pompę po prostu. I chodźmy gdzieś go zrespić. Najlepiej tu.
Tylko... Co to było?
Dobra.
Jaki? Sam.
No nie! Ja już leżę.
Nie! Ale też to będzie dobra runda, na pewno to będzie dobra runda. Fajnie to się oglądało i się grało, fajnie.
No, ajajaj.
Dziewiąte miejsce.
Dziewiąte miejsce. Dobra.
Nie mam.
No to więc umarliśmy, ale i tak myślę, że poszło w miarę fajnie. Mieliśmy dziewiąte miejsce. E, o, opuścił. <clears throat> Dobra, ale trudno. E, ja już się z wami żegnam. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia i cześć!
Pamiętajcie tylko, widzowie, jeszcze o konkursie, że jeżeli zostawicie u akurat czterysta subów, a u mnie sto, to będzie, to będzie konkurs.
Tak, no i co? Do usłyszenia i cześć!
No i cześć.